Dzisiejsze jakże ważne spotkanie na Placu Wolności w Świnoujściu w ogóle. Światowe Dni Młodzieży to już fakt, można powiedzieć.
Tak, Świnoujście jako jedno z pierwszych miast powitało tutaj grupę z zagranicy, bo już w niedzielę w nocy przyjechała grupa z Meksyku. Natomiast dzisiaj jest taki dzień w całej naszej archidiecezji, gdzie młodzież wyrusza w dwóch kierunkach, właśnie do Świnoujścia, a druga część do Myśliborza. Tutaj spora grupa, jak widzimy po flagach, przyjechała do naszego miasta, żeby wspólnie też świętować i, i pokazać, że młodzież w sposób bardzo radosny przeżywa Światowe Dni Młodzieży.
Mhm. To dopiero początek, aż strach pomyśleć, co się będzie działo w Krakowie dwudziestego szóstego.
Mimo tutaj tego całego tłumu, to powiedzmy sobie szczerze, że to jest bardzo kameralne spotkanie, dlatego że znacznie, znacznie więcej osób czeka, oczywiście przyjedzie do Krakowa.
Mhm. Czy ktoś policzył uczestników dzisiejszych, którzy odwiedzili wyspę Uznam?
My tutaj przyjechaliśmy specjalnym pociągiem, w którym było około pięciuset osób. Niektóre grupy przyjechały jeszcze swoimi autokarami. No i oczywiście mieszkańcy miasta Świnoujście, więc ilu tutaj nas jest, to do końca nie wiadomo.
A wiadomo chociaż skąd są uczestnicy?
Przyjechali, nasi goście są z Kanady, z Brazylii, z Francji, z Izraela, z Irlandii. Myślę, że nie pominam, Dania na pewno jeszcze dojedzie i Belgia.
I proszę, proszę jeszcze księdza, żeby ksiądz powiedział, co dzisiaj się będzie w ogóle działo, oprócz tego przemarszu.
Przyjechaliśmy do Świnoujścia, czyli nad, nad morze, gdzie jest dużo wody. I tutaj chodziło też o to, żeby zaakcentować wydarzenie, które obchodzimy, rocznicę, którą obchodzimy w Polsce, czyli tysiąc pięćdziesiątą rocznicę Chrztu Polski. Młodzież w muszli koncertowej na takim specjalnym nabożeństwie odnowi przyrzeczenia chrzcielne, wyzna wiarę oraz później będzie także świętować tą wiarę w sposób radosny na koncercie.
Mhm. Ruszacie stąd bezpośrednio ze Świnoujścia z niedzieli na poniedziałek do Krakowa, czy wracacie do Szczecina?
Dziś jesteśmy w Świnoujściu, wieczorem wracamy już do, do Szczecina. Natomiast w niedzielę, z niedzieli na poniedziałek w nocy pojedziemy do Krakowa już na spotkanie z Ojcem Świętym.